To say their final goodbyes to this fallen Louisville police officer, D D Megadudu, I'm sorry, Mangudu.
Siemanko, z tej strony mefju i witam was w kolejnym odcinku Deaglem do Globala. No dzisiaj nie będzie rank upu, mówię tak o tym rank upie, bo nowy Digielek czeka, nie? Dlatego. No ale zobaczymy. Generalnie testuję jeszcze nową myszkę. To jak ta myszka nie siądzie, to tylko czekać na restock F K dwa C. Tak to chyba zrobię, ale jeszcze nie miałem co do żadnej myszki tak dużych nadziei, nie byłem tak przekonany, że to będzie to, jak ta. A to też nie znaczy, że będę tutaj, nie wiem, jakoś super kozacko grał, bo nie jestem przyzwyczajony jeszcze, więc ra raczej będę warzywił, raczej w tą drugą stronę. Dobra, Gaben, proszę cię, daj mi normalny teamek i będziemy żyli w zgodzie. Ok? Ok. Hello.
Hello.
Dobra, nie mamy ruskich. Ło. Left side.
B.
O. Maybe one more. Two B. Okej. No, też biegł z tym deaglem strzela. Niepocieszające, strasznie niepocieszające. Kurka.
Life sometimes gives us a bunch of lemons. That's the time you think about real friends. With them, any problem becomes nothing. Hellcase dot com. Open the cases with those for whom you are a friend, not an enemy.
Mid, mid.
B as well.
Nie, w głowę nie trafiłem i potem już muszę po tym odcinku na ten mecza troszkę iść, nauczyć się spamować, bo to jest potężny odruch. Muszę nauczyć spamować w żołądek z Digla. Okej, widzieli mnie. Serio? Mitelot? Main? Nie no. Nie wiedz, mogłem smoka dać i zagrać to save. Dobrze.
Nice.
Dobra. Poradzili sobie. Flashing? W sajcie powinien być, czy gdzie?
Check A.
Nie, Ventrum. Dobra. No i git. No forma się zgadza. Ja jeszcze nie czuję tej myśli do końca, ale... Ale to jest kwestia czasu. Myślę, że będzie dobrze. W biegu też go strzelam. No słabek mamy. Fakt, że zabił. Red and quad. Słabo to wygląda, słabo, niestety. No naprawdę miałem lepszych teammateów w Silverze. Miałem lepszych teammateów w Silverze w wielu meczach. I to jest powtarzający się schemat w tych ostatnich paru odcinkach. Bombi. Good job.
A. A.
Mówią, ej, jak jeszcze nie było nic wiadomo, ale... O! <laughs> To było dziwne, to były naprawdę dziwne kile. Tak jest. Główeczka. Nie no. Aj. One out mid undermed. Kurka, blada. One ventrum. Ten that boy też wbiegł. Kurde, co za silvery tu są? Aż mnie kręci, jak widzę. Jak widzę, jak oni strzelają. Silvery pieprzone. Kurde, belde. To jest hit. Nie wiem. Gaben, uchroń mnie od tego widoku. Forklift and side or somewhere. Forklift, forklift. Or main. Nie, forklift. No. Gdzie ty strzelasz? Forklift. Yellow. Nice. Ciężko z nimi jest, ciężko naprawdę.
Wow, was poor luck.
Poor luck. Chodziło mu, że czyste szczęście. A to zabrzmiało, jakby mnie wyzywał od poor lucków. Flashing B? No kurde.
Under heaven.
No zabij go. Oh my god. I po raz kolejny, zamiast spamować mu w ciało jak dzik, dostałem takiego laga mózgu. Tego pewnie jakoś nie czujecie, ale ja po prostu w tych sytuacjach nie wiem, co robić. X D? A i te kucanie mi się skończyło. <gasps> Myślałem, że to head był, ale okej. It's fine. Boom. Nie chcę go zblokować i żeby zginął przeze mnie czy coś. Tak jolo trochę. Nie. Widziałem cień. Mimo wszystko jest na razie super, wiecie czemu? No wiecie, nie? Bo nie ma cheaterów póki co. Mobile. O kurde.
Two more A main.
Kto ugram? No presję czuję trochę. Uff, to było ładne. Te heady były soczyste. To było to. Teraz adrenalina wjechała, wiecie, i teraz będzie drewno. To musi trochę zejść z człowieka. To by się timeout przydał. No i widzicie, no to nie są... Nasi tak nigdy nie strzelą, nie? Zawsze teammateci są gorsi od przeciwników. Nie, to jest takie, wiecie, błąd poznawczy, ale w tym wypadku to są lepsi chyba. Uuu, mamy short, guys. Wake up, purple. W ciało nie mogę. Nie, naprawdę, no. cztery P M jak nie pięć. cztery potwierdzone. Jak nie kupią M, to <laughs> nie trafię nikogo, nie trafię. One default, one fork. Default fork. Fork, default, go away.
Uh, vents boosted.
Myślałem, że zabiłem go już. Fork. Ale, kurde, sixth sense. One short. To nieźle zakręciłem. Two main.
Mid. Highway.
Lul, ale siadło. No dobra, troszkę pomisowałem, troszkę ładnych fragów. trzydzieści szalone w dziewiętnaście rund. Tak jak mówię, oni są spoko, nie? Tylko tu to, czy ktoś jest spoko, czy się komunikuje, jeśli nie potrafią zabić prostych fragów, no ma to na takich rankach troszkę mniejsze znaczenie ciągle. Ale zawsze coś, nie? Zawsze przyjemnie gra przynajmniej.
Uh, here. Um, white box.
Yy, catwalk. Catwalk. Or fork. Zabił? Pięknie. No, chyba snacks. Najgorzej jak zginę przez to, że tutaj go nie będzie i ktoś inny. Aj. One ventrum. Ale ładny head, taki podkręcony, nie? Ale ci przeciwnicy head dają, szok. You see window, window, window.
What?
fifteen seconds. Co oni robią? Kurde. We should save now. Ajajaj. No naprawdę. One car. We should go away, we should go away.
One toxic.
No i to jest... Nic innego nie grają, nie? Nice. Kto to jest? Butcher został. Butcher jest tutaj dobry. Kolega z Mołotowem biega, no ale Butcher sobie poradził. Butcher jest spoko. Good job.
Good job, man.
Is that? Three guys mid, three mid. One close.
Mid, mid, mid.
Good job. Dobra, jest piętnaście. Jest git. Okej. Heaven. No. Idiotyczny place. I my przez to tego nie wygramy?
Side.
Seven. One pick. Good job. Ale ciężko było.
Good job, guys. Good luck next time.
Thank you.
Ciężko było, ale się udało. No fajny meczyk. Podobał mi się. Podobał mi się, bo...
Good luck to your channel, man.
Thank you, thank you. Bo spoko teamek był, mimo że naprawdę słabi, to czuć tu było jakąś wolę walki. I one alone? No nie, nie, właśnie w tym meczu nie. Dobra, zobaczymy rangi. Natomiast myślę, że to było tyle. Ruskie? No ruskie.
Hello, team.
Hello. No ruskie.
Блин, не люблю Мираж, капец.
Почему?
O kurde, nie, laskę mam w teamie. Znaczy nie mam nic przeciwko.
Здорово, здорово, пидорюги.
Nie. Ale laska równa się brak skilla za, za prawie każdym przypadku.
О, курва матка, hello.
Zielony zginie, ale dobrze, no jest fake, wszystko jest git.
Хуя, ебать, ворвался.
Nie, o trzech! A, ja myślałem, że jest jeden...
А чё их так много, нахуй?
Nice try.
Myślałem, że jest jeden short i jeden side, a ich trzech było.
Мы же вроде пять на пять играем.
<clears throat> No ale te strzały w ciało teraz, nawet te pistolce. Na pistolce to jest chyba w ogóle największa tutaj, największy problem, że ja muszę wszystko w głowę, a wiecie, bez Kevlara pistolki są teraz przestarane
Давайте по двести пятьдесят возьмем и пойдем.
Это последний раз.
autentycznie.
Раз, два, три. Ебать, ниндзя.
Nie. Nie wiem, co w takich sytuacjach mam teraz zrobić. Czy po prostu yy, rezygnować z tego i chodzić po prostu na takie piki, na jeden strzał w głowę mierzyć za każdym razem?
Ебать, что он достал?
Школа.
Czasami się nie da na otwartej przestrzeni.
А, кого?
Straszny ten update jest, ale troszkę ich ciszę może.
Сходим через мид коннектор обратно на возвращаемся.
A że blaska taktyki dawała. To jest jakaś, jakaś proplayerka przyszła chyba.
Есть охуенная тактика, выбегаем все с ножами, нахуй, начинаем новый раунд.
Idziemy na heada na rampę i tyle.
М? Да. Вот сейчас время оранжевый.
Dwóch kala! Ej, clear. Tu jest short.
Сейвани, сейвани авик попробуй на в палаш.
Jak oni grają? Jedna osoba kryje ze schodów, trzech jakoś mid. Szkoda. Może być ciężko w tym meczu, kurde. Zaczną się mecze, w których będę przegrywał. Ta seria od momentu wbicia kałaszków zacznie się robić cięższa.
Сука, эта крыса на кота похожа, блядь.
I to nie dlatego, że kałaszki to wysoki poziom, tylko dlatego, że z deaglem no ciężko jest strzelić zawsze trzydzieści pięć.
Именно хомяк. И, дани, и Данил, и... Так, ну.
Ну что за хуйня?
Ladder.
Да я ебу вообще его. Шорт.
Cat jungle. Kon. Kon, kon. Oj, mam pociska. Shit, serio?
Прыгай на лаву.
Myślałem, że granat rzuci.
Слева, по-моему, еще.
City. No kurde, gość bejtuje. A, taki bejt. On zawsze w każdym rundzie jest ostatni, nie? No, no, no ciężki mecz będzie.
Заходи.
Okej, to było takie lucky.
Ну так калёный под Б, ло хп.
Ну, блядь.
I'm on B.
Не байтено.
I think last hope.
Давить его на.
Dostał ham. Dobra, jest ugrana pierwsza rundka. Tu rampa jest, pushing.
Я не попал, минус восемьдесят три, блядь, в окно.
Cicho, ale...
Jakbym wiedział, że mnie raszują we dwójkę, inaczej bym to rozwiązał, ale oni za głośno są.
Ну, он спрыгнул, по-моему, либо в шорт.
Ale ciężko jest mierzyć w ten żołądek, bo najlepsze jest to, że jak się spamuje gdzieś tam w okolicy tego, tej klatki piersiowej, no czasami w głowę wejdzie, nie? O to w tym wszystkim chodzi.
Класс.
На.
To jest spoko. Nie trzeba granatów teraz wrzucać, tylko można wyrzucić w sensie, no. Ale w inny sposób i kupić taki, jaki trzeba, nie? I potem ten granat na przykład też podnieść. Nie, nie potrafię, nie da się w żołądek nauczyć. Po prostu zawsze w ciało, w klatkę się strzela. To jest nawyk taki... Nie da się.
Maybe car.
Вот, вот ты убийца, нахуй.
Sana. O!
У нас там мадемуазель на Б зашла.
Фри, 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 фри. Пала.
Nie da się ich trafić. Two A at least.
Go B.
Just go B.
Давай на нож. Ладно, он все, он съебался.
Сити. Собака.
Patrzcie, widzicie, jak on strzela?
Хорош.
Nie traficie takiego gościa, nie ma szans. Ciska losowe przyciski, nie?
Я.
Nie da się.
Go пауза.
Trafienie go graniczy, no to po prostu trzeba mieć farta, nie? Patrzcie, on we mnie wystrzelał dwa magazynki. To jest właśnie gra na niskich rankach.
Игнор. Ненавижу Мираж.
Oni cię nie trafią, ale ty ich też nie trafisz. A oni potem jednak, jak z T M-ki strzelają, kiedyś im coś wejdzie i cię zabiją, nie? To jest właśnie to, to jest najlepsza broń, żeby się natrafić. Samemu nie wiedzieć, jaki się movement robi. No, ten gość, no nic prostszego, nie?
Коннектор.
Short, short. He's low, just kill him. A,
Блядь, уже прошли. Поебалом
A ten...
Уже, блять, фу, нахуй, ненавижу.
A jak to w ogóle działa, że ja mam w każdym meczu ruskich? Van.
А, да, блядь.
Van no.
Справа там.
Sprawa, no nawet jak ci kurde laska mówi info, to znaczy, że jest naprawdę już giga głuchy, nie? I Mefju, który ma wiatrak. No bardzo są odporni na dobry poziom grania, ale serio, kurde, w tej serii wkurza mnie ten nerw, bo coraz bardziej to odczuwam, że tylko jedyne, co mnie ratuje, to strzelanie w głowę.
Либо в чистом виде играю.
I to naprawdę jest niekomfortowe, wiecie, jak jest ciężko.
Так он идет шестнадцать.
Bo wy nie widzicie tych wszystkich momentów, które na przykład tam wycinam, że ktoś mi wychodzi i tam, wiecie, nie trafiam czy coś. Co?
Connect.
To było ładne.
Еба.
Играть научился.
Oj, te ruskie. To jest stan umysłu, to jest już fakt. Short, ladder. Ja chciałem zauważyć, że ten mecz gramy w trójkę. Info dają mnie, ale...
Русская.
No i jakiś alwiator mnie rozwala z digla. Ale kurde, no jeszcze czterech A idźmy. No i tak to się żyje. No nie, no to są silvery wszystko. Dlaczego tak to jest? Oj, aj. Patrzcie, jakie to są silvery. Oni nie potrafią nic. No i widzicie, no i moi tak nigdy nie strzelą pierwszą kulą one-tapa. No, teraz już na pewno wiemy, że nie wróci. Mhm, wszyscy zginęli. Standardzik, nie? Nie mogę, nie, nie, nie mogę wykierować tego sam. Nie ma szans. Aj, szkoda. No, no dobra, trudno. Już wam tu nie płaczę, bo ja wiem, że to pewnie was wkurza. Ale chciałbym sobie po prostu normalnie pograć, nie? Że znowu spalą okno ten sam co ja. <laughs> Nie, to jest hit. Oni mają haki na mój mózg. No i dwa hity w ciało. Nie, ten, ten deagle jest one H P jungle. one H P, kill him. No kurde, pikuje się go. No muszę się nauczyć strzelać w ten żołądek, a to też jest tylko tam do... No na niewielką odległość, nie? Ten nade, serio? A, wyskoczyli? Gość w biegu strzela. Dwóch tu idzie, dobra. O, dali radę. Good job. Cud, udało się naszym, ten dwa kile zrobił. Ale patrząc właśnie na to, jak oni strzelają w tym biegu, to będą takie same boby jak, jak nasi, wiecie? Takie same, tylko ja ich za cholerę nie umiem trafić. To jest problem właśnie. Nikłe szanse. Bombay, one ups. One con. No nie, zginiesz ty? A, jeszcze jedną kulę. One ups, one. Default, overfire. Stójcie w miejscu więcej, to was wszystkich trafię, ale nie biegajcie, proszę.
Oj, tego nie trafiłem akurat. No ten bot, co on robi zamiast go dojechać już? No chyba, że mu się uda, okej. No dobra, szczęście, szczęście takiego łosia. Autokampa. Lubię. Co on tu robi już? No i dwa hity w ciało znowu nie wystarczają. A zrobiłem dobrze, bo to były dobre duele podjęte według mnie. O, zabiłem Molotowiczem. No nie, dobra, to była ta laska, no to, to jest akurat naturalne. <laughs> Ale no to jest dobry pokaz, co w tym meczu się dzieje. O, myślałem, że nasz zginął, myślałem, dobra, jeden v dwa już chciałem uciekać, dlatego tak poleciałem na dziko. No dzięki, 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 naprawdę było miło. Nie. Kurde, brakło mi podkładki, musiałem, no widzieliście, musiałem klawiaturą. Oj, trzydzieści jeden. Dużo w miarę, aczkolwiek nie za dużo fragów. Ale to było nie do wygrania. Mamy trzecią porażkę w serii. O kurde, płyta główna. Dostałem płytę główną. Mam nadzieję, że wam się dzisiaj... Kurde, marydziłem trochę. Nie, no dobra, trudno. Mam nadzieję, że i tak wam się podobało. Jeśli tak, to łapeczka w górę, subik. No i do zobaczenia. Sun. Trzymajcie się, na razie.